Historii. Podcast dofinansowany ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego w ramach Funduszu Patriotycznego. Dziękuję Panu Bogu za 40 lat życia w miejscu, do którego prowadzi urocza ulica imienia Franciszki Arsztajnowej. Osoby znaczącej w historii Lublina, mówi Zofia Tokarzewska, mieszkanka Czechowa. A ulicę imienia Franciszki Arsztajnowej tworzy piękna aleja lipowa, oddzielająca dwa rzędy domów budowanych w okresie międzywojennym. Większość z nich została przez kolejne pokolenia mieszkańców przebudowana, jednak na szczęście pozostały dwa budynki w oryginalnej architekturze parterowe o charakterystycznych nadbudówkach z drewna, które zajmują tak około powierzchni połowy dachu. Jesteśmy w dzielnicy Czechów. Mieszkam tutaj od dwóch lat. Bardzo mi się tutaj podoba. Właśnie, przede wszystkim właśnie dlatego, że tutaj jest właśnie tak spokojnie. I obok dalej mamy takie górki Czechowskie, gdzie mogę w każdej chwili po prostu wyjść i od razu jestem w lesie. To był powód główny, dlaczego chciałam tutaj mieszkać. To jeszcze proszę powiedzieć, czy wie Pani, kim była Franciszka Arnolsztajnowa? Niestety nie wiem. Joanna Zentar, Ośrodek Brama Grodzka, Teatr NN. Była poetką, dramaturszką, tłumaczką. I osobą, która współtworzyła życie artystyczne i życie literackie Lublina, szczególnie okresu dwudziestolecia międzywojennego. Mówiąc o Franciszce Einsteinowej, chciałam zacytować biogram, który sama napisała do antologii współczesnych poetów lubelskich, odnosząc się, można powiedzieć, do najważniejszych faktów ze swojego życia. Cytuję. Franciszka Arsztajnowa, urodzona 19 lutego 1865 roku. Ojciec, kupiec zamożny, dyrektor Towarzystwa Kredytowego Miasta Lublina, matka, powieściopisarka Malwina Meyerson, brat, jeden z czołowych filozofów doby obecnej. Warunki życiowe ze wszech sprzyjające rozwojowi umysłowemu, matura gimnazjalna w Lublinie, dwa lata studiów przyrodniczych w Niemczech. Kursy nauczycielskie. Na ławie szkolnej rozpoczęła konspiracyjną pracę oświatową wśród analfabetów dzieci i dorosłych, w domu i na mieście prowadzoną aż do powstania szkoły polskiej. W 1885 roku wyszła za mąż za lekarza praktykującego w Lublinie. Częste podróże po Francji, Italii, Niemczech i Szwajcarii, z których zawsze powracała do umiłowanego Lublina. Wojna zastała ją w Szwajcarii, skąd przez Morze Śródziemne, a potem przez Serbię, Grecję, Bułgarię i Rumunię, przedostała się znowu do Lublina i w łączności z organizacjami strzeleckimi i POW prowadziła pracę niepodległościową. Tak jak napisała w biogramie opublikowanym w antologii współczesnych poetów lubelskich, związana z Lublinem, Rodzice, osoby, szczególnie ojciec, znane bardzo w naszym mieście. Towarzystwo Kredytowe miasta Lublina była to bardzo ważna instytucja, mieszcząca się w gmachu przy krakowskim przedmieściu, a matka Franciszki Arsztajnowej, pochodząca z rodziny chorowiców, była powieściopisarką. Warto zwrócić uwagę, że mówimy tutaj o okresie. XIX wieku, właściwie pierwszej połowy XIX wieku, więc wtedy ktoś, kto mógł wypowiedzieć się w formie takiej jak powieść, to była też sytuacja dość niezwykła. W takiej to właśnie rodzinie wyrosła Franciszka Arsztajnowa. Warto też tutaj wspomnieć o jej bracie, o którym sama też wspomina, czyli Emilu. Meyersonie. Franciszka Arsztajnowa ukończyła gimnazjum żeńskie w Lublinie, a edukację też tak jak wspominała w swoim biogramie kontynuowała w Niemczech wywodziła się ona z rodziny żydowskiej. Była to oczywiście rodzina zasymilowana. Właściwie życiorysy wszystkich przedstawicieli tej rodziny pokazują właśnie tą doskonałą asymilację w społeczeństwie polskim. Ona, jak wspomina Józef Łobodowski, właściwie czuła się chrześcijanką, ale nie chciała przyjąć chrztu. Łobodowski z taką swoistą dezynwolturą mówi o tym. Natomiast te pewne Aspekty związane z jej pochodzeniem na pewno wybrzmiewają w niektórych utworach Franciszki Arsztajnowej, ale ona jest przede wszystkim poetką Lublina. Poetką, która obserwuje i wsłuchuje się w rytmy miasta. Agnieszka Malinowska-Mikołajczyk, przewodniczka po Lublinie. Dom Franciszki oraz jej męża, lekarza Marka Arnsteina, to było miejsce, gdzie spotykali się mieszkańcy Lublina, gdzie odbywały się spotkania literackie, spotkania patriotyczne, niepodległościowe, ponieważ zarówno Franciszka, jak i Marek byli społecznikami, którymi też zależało na Polsce, zależało na mieszkańcach Lublina. Mąż Franciszki, Marek, który był właśnie lekarzem, leczył za darmo na przykład biedne osoby, bo stwierdzał, że no bogatsi za nich zapłacą, także ważny był dla nich los innych ludzi. Warto też zwrócić uwagę na fakt, który poetka przywołuje również w swoim biogramie, mianowicie jej bardzo aktywną działalność patriotyczną, którą prowadziła w okresie, kiedy trwały działania I wojny światowej. Ta działalność patriotyczna związana również była z działalnością społeczną i charytatywną, którą prowadziła razem ze swoim mężem, Markiem Einsteinem, który był bardzo znanym lubelskim lekarzem. Jeśli chodzi o działalność literacką, co myślę przede wszystkim w kontekście Franciszki Arsztajnowej jest warte wspomnienia, to debiutowała w kurierze codziennym. W wielu opracowaniach poświęconych jej twórczości wspominana jest jako poetka związana z stylistyką literacką młodej Polski. Natomiast ciekawe jest również to, co stało się głównie za sprawą, jej bliskich kontaktów z lubelską awangardą z Józefem Czechowiczem na czele, że zainteresowała się ona w dwudziestoleciu międzywojennym bardzo twórczością młodych poetów, między innymi związanych z kręgiem reflektora. Franciszka no, była poetką, była pisarką, pisała również sztuki teatralne, sztuki dramatyczne, była tłumaczką, i była jedną z tych postaci, które założyły lubelski związek literatów. I kilka takich spotkań lubelskiego związku literatów również odbyło się pod adresem złota 2, dlatego, że był to związek, który nie miał swojej stałej siedziby, a Franciszka też była jedną z najważniejszych postaci tego. Związku, bo raz że była jedną z założycielek, również przez pewien czas była prezesem tego związku. Lubelski Związek Literatów to też Józef Czechowicz i jego przyjaźń z Franciszką Arszenową. przyjaźń dosyć, można powiedzieć, zaskakująca. Dokładnie, dosyć zaskakująca, dosyć ciekawa, biorąc pod uwagę fakt, że Franciszka Arnsteinowa była starsza od Czechowicza, mimo to świetnie się dogadywali, przyjaźnili się, zresztą nawet wspólnie wydali. Tomik poezji poświęcony Lublinowi. Tomik zatytułowany Stary Kamienie, który został wydany w 1934 roku. Nie podpisali tam swoich wierszy, kto napisał, który, żeby czytelnicy sami się domyślili, który napisała Franciszka, który napisał Józef Czechowicz. Niezwykły, można powiedzieć, jeśli chodzi też o formułę, ponieważ jest to dwugłos poetów. Właśnie to spotkanie, jak niektórzy podkreślają, młodszego i starszego pokolenia, a właściwie starszego i młodszego. To jest dialog dwojga poetów których dzieli duża różnica wieku, przypomnę Arsztainowa 1865, a Czechowicz 1903 rok. To dwugłos również, jeśli chodzi o formę. Bo Arsztainowa w swoich wierszach opublikowanych w 1934 roku posługuje się jeszcze tą formą właśnie znaną bardziej z okresu końca XIX czy początku XX wieku. Wiersze, w których odnajdujemy rymy i rytmy. Do których może nawet jesteśmy bardziej przyzwyczajeni, a Czechowicz, który wchodzi już w zupełnie tę nową formę. I też ciekawa forma dialogu. Te wiersze się nawzajem przenikają. Jeden wiersz Einsteinowej, drugi Czechowicza. Czyli nie podział na przykład tomu na dwie części, wyraźnie rozdzielone, tylko właśnie niezwykły dwugłos dwojga poetów. Franciszka Arsztajnowa i to akurat spotyka ją z Józefem Czechowiczem. Ona wyjątkowo wyczuwa rytm i puls miasta, taki dźwiękowy. Na pewno Czechowicz w swoich utworach zawartych w Starych Kamieniach znacznie bardziej uwypukla tą dźwiękowość, tą audiosferę dzisiaj byśmy powiedzieli miasta. Natomiast Arsztajnowa również słyszy to miasto, jak ono żyje, właśnie jak ono tętni. Oddaje klimat i atmosferę Lublina dwudziestolecia międzywojennego. Gdzieś tam też w tle na pewno jakiś niepokój, który zaczyna się też już pojawiać. Mówiąc o jej twórczości, wspominałam już o tym, że debiutowała na łamach Kuriera Codziennego, natomiast publikowała w Kurierze Polskim, Kurierze Warszawskim, ale też w bardzo ważnym dla Lublina i Lubelszczyzny czasopiśmie kulturalnym, które ukazywało się, zaczęło ukazywać się w dwudziestoleciu międzywojennym, miało później też swoją kontynuację po wojnie, mianowicie w Kamenie. To był też rodzaj wyjątkowego zjawiska, jeśli mówimy właśnie o życie kulturalne, o życie literackie naszego miasta i tam właśnie między innymi też publikowała Arsztajnowa. Oczywiście, Kłosy, Tygodnik ilustrowany, czyli też te tytuły, które właśnie przede wszystkim z okresu dwudziestolecia międzywojennego są nam znane. Ciekawe jest również to, że Franciszka Einsteinowa zajmowała się tłumaczeniami głównie z literatury angielskiej. Także są to te główne właściwie można powiedzieć jej obszary zainteresowań. Jeśli spojrzymy na jej spuściznę literacką, na w zasadzie takiej analizy najważniejszych tomów, które wydała, to być może można powiedzieć o tym, że nie ukazało się ich aż tak bardzo dużo, jak moglibyśmy się spodziewać. Pierwszy tom poezji został wydany w 1895 roku, natomiast na pewno najwięcej mówi się o tomie, który wydała wraz z Józefem Czechowiczem to Tom Stare Kamienie. Mówiąc o Franciszce Ansztajnowej, myślę też, że warto w kontekście jej życia wspomnieć o dwóch dosyć istotnych upamiętnieniach, czy też nawiązaniach do jej postaci, które powstały w ostatnim czasie. Mianowicie do książki Hanny Krall, wyjątkowo długa linia, gdzie pojawia się właśnie postać Franciszki Ansztajnowej, oraz warto, a może przede wszystkim trzeba wspomnieć o filmie Andrzeja Titkowa. Album rodzinny, który poświęcony jest Franciszce Arsztajnowej, z którą Andrzej Titkow jest spokrewniony. Film ten został nakręcony w 2013 roku i jest też próbą odtworzenia historii tej niezwykłej postaci. Wydaje mi się, że Franciszka Arsztajnowa jest ciągle taką osobą w Lublinie, która czeka na swoje odkrycie. I ja bardzo cieszę się, że w ubiegłym roku w Muzeum Literackim im. Józefa Czechowicza była eksponowana wystawa poświęcona właśnie Franciszce Arsztajnowej i jej środowisku. To, że była ta wystawa właśnie w Muzeum Czechowicza, to jest oczywiście naturalne miejsce, ponieważ jest to Muzeum Literackie, ale to właśnie nawiązanie znowu do przyjaźni pomiędzy poetką i poetą, a oprócz tego bardzo bliskie sąsiedztwo, bo muzeum mieści się przy Ulicy Złotej, tuż obok miejsca, w którym żyła i mieszkała Franciszka Steinow. Informacje dotyczące franciszki Arsztajnowej zebrał w pierwszym numerze skryptores zatytułowanym Czechowicz w poszukiwaniu ukrytego miasta Tomasz Pietresiewicz. To jest publikacja, w której autor odnotowuje różne osoby, które znajdowały się w kręgu Józefa Czechowicza, i właśnie jedną z tych postaci jest franciszka Arsztajnowa. Z tych ciekawych szczegółów przede wszystkim bardzo wiele osób, czy to poetka, Anna Kamińska, jeden ze współtwórców życia kulturalnego Lublina i pisarz, zresztą też Konrad Bielski, Kazimierz Jaworski, Józef Łobodowski, czy wspominany już Józef Czachowicz, wielokrotnie wspominają niezwykły dom, niezwykłe mieszkanie Franciszki i Marka Arnsteinów. Salon towarzyski, w którym spotykano się w bardzo różnych sprawach. W momentach, ważnych dla Polski. To były tematy związane właśnie i skupione wokół pracy społecznej, pracy niepodległościowej. Wspominałam już o zaangażowaniu Franciszki Arsztajnowej w działania Polskiej Organizacji Wojskowej i między innymi właśnie z tego powodu spotykano się w mieszkaniu Arsztajnów przy ulicy Złotej 2, tuż obok lubelskiego rynku. Ale to mieszkanie, to nie tylko ta działalność społeczna, czy też patriotyczna, ale przede wszystkim, i to jest właśnie to, co zapamiętali Konrad Bielski czy Józef Łobodowski, to są też spotkania literackie. W momencie, kiedy powołano Związek Literatów w Lublinie, tak jak czytamy wspomnienia, to mam momentami wrażenie, że po prostu towarzystwo nie za bardzo miało się gdzie spotykać i jednym właśnie z takich miejsc było mieszkanie Arsztajnowej. Antoni Wysłanym 15 grudnia 1932 roku do Czechowicza liście informuje o spotkaniu na Złotej. Termin godzina 16:00 w nawiasie 4:00, miejsce staruszki. Obiecała herbatę, wino i dyskusję. To jest właśnie jeden też z takich przykładów tego spotkania młodszego i starszego pokolenia literatów lubelskich. To ponoć sama Arnsteinowa przyszła do redakcji czasopisma Reflektor w 1925 lub 26 roku. Tam spotkała się z Wacławem Gralewskim. Przyszła tam przedstawić Pojawiła się jako poetka tylko z wcześniejszego pokolenia. Powiedziała o tym, że bardzo uważnie śledzi to, co lubelska awangarda poetycka, jak dzisiaj ich nazywamy, robi i że chciałaby nawiązać kontakty literackie. Franciszka Arsztajnowa bardzo ubolewała, kiedy przedstawiciele lubelskiej awangardy zaczęli emigrować do Warszawy. Wydaje się, że wyjazd Czechowicza na początku lat 30. był dla niej takim dosyć smutnym wydarzeniem. To między innymi też spowodowane było faktem, że w 1934 roku, czyli właśnie dokładnie też w roku, w którym wyjeżdża Czechowicz, umiera ukochany syn arsztajnowej, więc ona jakby taka trochę. Podwójnie osamotniona, pozostała w Lublinie i Wacław Gralewski, który odtwarzał już też po latach tą y, historię arsztajnowej, wspominał, że była coraz bardziej zamknięta w sobie, coraz smutniejsza. Oczywiście było to związane też, tak jak już wspomniałam, z tymi tragicznymi wydarzeniami, które miały miejsce w jej y, życiu. Wyprowadziła się z Lublina po tym, jak w latach 30. zmarł zarówno jej mąż Marek Arnstein, jak i syn. Jan Arnstein, również taka postać tragiczna, dlatego że syn. Franciszki Arsztajnowej. Jan, on był lekarzem, był również społecznikiem, był legionistą, zachorował na gruźlicę i na początku leczył się tutaj w Lublinie, tutaj mieszkał razem ze swoją drugą żoną, potem wyjechali do Zakopanego, no jednak Jan zmarł i Tragiczne też są losy jego żon, ponieważ pierwsza żona Janka Arnsteina, Janka, była koleżanką po fachu, można powiedzieć, ponieważ była lekarką i kiedy przeprowadzała sekcję zwłok, ukuła się skalpelem w palec. Doszło do zakażenia, Janka niestety zmarła, była wówczas w ciąży. Całe szczęście dziecko, dziewczynkę udało się uratować, otrzymała imię mamy, również Janka. I po pewnym czasie Jan ożenił się ponownie, znowu z Janką, także tych Janek rzeczywiście sporo było same Janki. Tym razem to była aktorka, aktorka teatru miejskiego, dzisiaj Teatr Osterwy w naszym mieście, no jednak nie dane było im długo cieszyć się sobą, ponieważ właśnie Jan zachorował na grudzice, zmarł w styczniu 1934 roku, jeżeli dobrze pamiętam. I zaledwie kilka miesięcy po jego śmierci, jego małżonka udała się na jego grób, on jest pochowany na warszawskich Powązkach, krążyła wokół grobu Zastanawiała się, myślała nad czymś, wypaliła niejednego papierosa, po czym udała się na rozmowę z księdzem, którego miała zapytać, czy samobójstwo z miłości to jest grzech. Ksiądz odpowiedział, że no, każde samobójstwo to jest grzech. Miała zadać jeszcze jedno pytanie, czy jeżeli ktoś popełni samobójstwo z miłości, to czy można go pochować w jednym grobie z tym ukochanym. No i ksiądz odpowiedział: "Ja bym pochował". Co wówczas Janka zrobiła? Wróciła na grup swojego małżonka, wyjęła jego pistolet i zastrzeliła się. I rzeczywiście została pochowana razem z nim w grobie. Także taka tragiczna historia. Także po śmierci męża, po śmierci syna Franciszka wyjechała z Lublina, wyjechała do Warszawy. No i niestety w Warszawie prawdopodobnie zginęła. Okoliczności jej śmierci w sumie są takie nie do końca jasne, bo jest kilka wersji, w jaki sposób Franciszka umarła, w jaki sposób zginęła. Jest wersja mówiąca o tym, że zmarła na tyfus w getcie warszawskim. Jest wersja mówiąca o tym, że popełniła samobójstwo w getcie po tym, jak jeden z Niemców zabił jej córkę. Jest również wersja mówiąca o tym, że zginęła w obozie zagłady w Treblince. Franciszka Arsztajnowa to jedna z moim zdaniem bardzo ważnych dla Lublina postaci, ale chyba ciągle jeszcze nie jest to postać, o której wielu mieszkańców Lublina może cokolwiek powiedzieć. Owszem, w przestrzeni miasta mamy ulicę jej imienia. Na kamienicy, w której mieszkała przez większość swojego życia, jest tablica pamiątkowa. Często wspomina się jej postać przy okazji, i wspomnień, czy też opowieści o Józefie Czechowiczu. Wydaje się jednak, że jako samodzielna postać jest właśnie jedną z takich osób, o których warto mówić. Również z tego względu, że była jedną z wybitnych, z wyrazistych, Mieszkanek Lublina, związanych z tym miastem na przełomie XIX i XX wieku. Mój ulubiony wiersz Anschteinowej to jest, tobie śpiewam Lublinie. Bardzo lubię ten wiersz, zwłaszcza pierwsze wersy tego wiersza. No widać w tych wierszach, zwłaszcza w tym taką miłość Franciszki Arsztejnowej do miasta, do miasta, w którym się urodziła, w którym się wychowywała i w którym Spędziła wiele lat swojego życia no w kamienicy przy ulicy Złotej 2. Mieszkała ponad 30 lat. Tobie śpiewam Lublinie, na dwojgu wzgórz rozłożony, Wam czcigodne kamienie minionej świadkowie chwały, Dumnie w niebo wznoszący dostojne głowy omszałe, Choć Wam niebacznie atyki i blanków zdarto koronę, Tuż nieporadnym słowem wyśpiewać piękno twe zdolne, Grodzie stary, Twej duszy, Któż może wyraz dać godny, Błądząc wśród murów, Czar nowy odkrywam co dnia, Co dnia na nowo serce oddaję w Twoją niewolę. historii. Podcast dofinansowany ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego w ramach funduszu patriotycznego.